Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo niedzielnie w ten piękny dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Dzisiaj jest taki dzień, skoro taki piękny, skoro ostatnia niedziela wakacji, to taki czas na szczerość. I chciałem Wam bardzo powiedzieć, że ja w swoim życiu bardzo lubię być pierwszy. Bardzo lubię być doceniany. Bardzo się cieszę z tego, kiedy mogę mieć pierwsze zdanie o jakiejś opinii. A jeszcze lepiej, jak mam to zdanie ostatnie, kiedy mogę to wszystko podsumować. Bardzo lubię to, kiedy jestem doceniony, kiedy jestem zauważany wśród innych ludzi, kiedy ktoś liczy się z moją opinią, z moim zdaniem, kiedy ktoś pyta mnie o jakąś moją ocenę, jak ja to widzę, jak ja to postrzegam, co ja bym zrobił w danym momencie. Bardzo to lubię, kiedy jesteśmy w towarzystwie i wszystkie oczy i w ogóle wszystko jakby skupia się na mnie, wokół mnie. Bardzo to lubię. Bardzo to mnie daje taką pożywkę życiową. Ale jednocześnie widzę, jaka we mnie jest straszna pycha. To jest to, o czym dzisiaj mówi Jezus, o zajmowaniu tego pierwszego miejsca. Czyli bycia na świeczniku, bycia pierwszym. Jako ksiądz, jako ktoś starszy, jako przyjaciel, jako znajomy. Okropnie nie lubię. A doświadczenie ostatnich tygodni, miesięcy pokazało mi to, kiedy na przykład właśnie, na przykład nie daj Boże, jest drugi współbrat, który jest bardziej chwalony ode mnie, że powiedział na przykład lepsze kazanie ode mnie, lub ktoś właśnie jest ten współbrat, albo ktoś gdzieś powiedzmy na tym samym poziomie, choć to też takie pyszne, no ale dobra, jest ktoś w towarzystwie i nie mnie się o daną rzecz pytają, ale właśnie tego drugiego. O, jak mnie zżera teraz wtedy straszna zazdrość. Ten dzwon może nam nie będzie przeszkadzał. To jest właśnie to, o czym dzisiaj mówi Jezus. Jest jedna wskazówka, być po prostu pokornym. Jak to przyjąć, żeby tak się nie działo, żeby tak nie być? Kiedyś napotkałem, będąc w Gliwicach na praktykach. Dlaczego to jest ważne? Bo to dla mnie był taki ważny moment, kiedy znalazłem taką litanię o pokorę. Będę chciał to umieścić ten tekst, albo pod, albo gdzieś tutaj będzie. Mam nadzieję, że nie zapomnę w trakcie montowania tego filmiku. Jak zapomnę, to mi przypomnijcie w komentarzu. Litania o pokorę, której się strasznie bałem. Słuchajcie, ja przez lata, ja ją unikałem od tego momentu, kiedy ją znalazłem. Ona mnie strasznie bolała. Ona mnie po prostu strasznie denerwowała, nie? Bo tam było od tego, by ktoś bym był chwalony, wybaw mnie, Panie. Od tego, by się mnie radzono, wybaw mnie, Panie. Od komplementów i tak dalej, wybaw mnie, Panie. Od czegoś, co ja strasznie chciałem, co było straszną moją pożywką.
I dzisiaj, tak naprawdę od kilku gdzieś tygodni, na nowo ją odkrywam, ucząc się, że to jest niesamowita modlitwa. Ona mi niesamowicie dużo uczy. I to jest taka łaska, wszystko jest łaską. Tak jak mówiła święta Tereska z Lisieux. I ja to właśnie teraz odkrywam. Chciałbym, żebyś się dzisiaj za nią zaczął tą modlitwą też modlić, żeby to też była twoja modlitwa, twoje rozmawianie z Panem Bogiem. Bo czego ona nas uczy? Właśnie, wszystko jest łaską, więc wszystko jest darem. Że ja niczego nie muszę mieć. Nie musisz mieć rodziny, nie musisz mieć przyjaciół, nie musisz być uznawany, chwalony, nie musisz mieć niczego. Nawet tego, z czym dzisiaj stoisz, przed czym siedzisz, co masz dzisiaj w ręku, nie musisz tego mieć. Co z tego, że ktoś ma lepiej, że ktoś jest bardziej, że ktoś jest bardziej naj, czy w ogóle bardziej. Wszystko jest łaską, wszystko jest darem Pana Boga. Wszystko, co masz, to jest właśnie od Niego. I żeby przeżyć dobrze niedzielę, żeby być szczęśliwym, to trzeba tak to uznać. Wtedy nie ma zazdrości, chorobliwego biegania, latania za czymkolwiek, bo ten ma, ja tego nie mam. Skupianie się na jakichś gadżetach, drobiazgach, na siłę bycia uznawanym, na siłę mieć kogoś bliskiego, a właśnie może po to chcesz mieć przyjaciół czy bliskich, żeby cię słuchali, nie po to, żeby jakąś więź zawiązać, tylko po to, żebyś był dla kogoś wielki, cenny. To może też jakiś kompleks, to też może jakaś taka pycha twoja jest. Wszystko jest darem, wszystko jest łaską Pana Boga i chciej to dzisiaj dostrzec, chciej dzisiaj za to podziękować. Jest taki dzień, jest niedziela, Dzień Pański, żeby umieć za to Panu Bogu powiedzieć dzięki Ci, nie? Bo to jest Twój dar, bo to jest od Ciebie. Niczym sobie to na to nie zasłużyłem. Nie chcę być pierwszy. Nie chcę być najważniejszy dzisiaj. Bądź szczęśliwy, kiedy zauważysz drugiego człowieka. Nim napakujesz do swojej michy rosołu czy schabowego, to popatrz, czy wokół ciebie ktoś ma. Nie? To jest też szczęście. Pamiętam, jak na Azie nas uczyli. Jest Maciek, którego pozdrawiam, jeżeli będzie oglądał. Właśnie mówił, szczęście polega na tym, jeżeli ktoś drugi ma, jeden jest najpierw najedzony, dopiero ty możesz być jako następny najedzony. Nie? Pozwól twojemu bliźniemu się najeść. Wtedy będziesz szczęśliwy. Nie? Dobrej niedzieli, dobrego szczęścia, takiego dnia pełnego cudów i takiego proszenia Pana Boga o taką prawdziwą pokorę, nie fałszywą pokorę, nie? Jak to mi jest źle w życiu i po prostu jestem taki pokorniutki, Panie Boże, tylko taką prawdziwą pokorę, która mówi, że wszystko jest darem od Pana Boga. Jeżeli czegoś nie mam, to widocznie tego nie potrzebuję. Jeżeli kogoś w twoim życiu nie ma, to widocznie tego kogoś nie potrzebujesz. Do szczęścia, przede wszystkim do nieba, czyli do zbawienia. A to jest nasze największe szczęście. Trzymajcie się. Pamiętam o was w modlitwie. Wy również wspomnijcie czasem o mnie w modlitwie. Polecajcie ten filmik, jeżeli jest warty. I jak wiecie, tam jest, za kilka dni rozpoczyna się rekolekcja, ale o tym może wieczorem dzisiaj, w najbliższym czasie będzie. Od czwartku z Tomkiem zaczynamy rekolekcję, 8 na dobry początek. Jeśli ktoś o tym nie wie, to niech jeszcze znajdzie to na wydarzeniu, wejdzie w to wydarzenie, udostępni, zaprosi też innych, bo warto. Z Bogiem.